Impo! Os! Cześć mistrzowie i mistrzynie, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Trenuj z Ninją. Dzisiaj po raz to kolejny znajdujemy się na łożu natury. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się podstawą ziołolecznictwa. Otóż w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam, jak można w najprostszy sposób o każdej porze roku zrobić w lesie całkiem smaczną herbatkę z igieł świerku czy też sosny. Zapraszam serdecznie do oglądania. Shinobi od początku swoich działań korzystali z szeroko pojętego ziołolecznictwa. Otóż to, co daje nam natura, jest dużo lepsza od farmaceutyki i obecnych współczesnych lekarstw. Wierzcie mi na słowo. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam, jak zrobić fantastyczną bombę witaminy C, która wzmocni Waszą odporność na zimne, jesienne oraz zimowe wieczory. Napar, który pomoże Wam zwalczyć również alergie, miażdżycę oraz także problemy z nadciśnieniem. Bardzo ważna sprawa, napar ten również pozbawi Was organizm z niepotrzebnych toksyn. Podczas wykonywania misji ninja zarażenie się pleśnią, grzybem czy próchnicą, ogólnie chorobami skórnymi było bardzo łatwo. Na górne drogi oddechowe również pomoże. Ok, słuchajcie mistrzowie, w skrócie zbieramy iglaki. Mogą to być igły z sosny, świerku, nie ma to akurat większego znaczenia. Otóż te iglaki mają bardzo dobre właściwości lecznicze. Następnie teraz przygotuję Wam właśnie otóż taką leśną herbatkę. Potrzebujemy do tego również oczywiście rozpalenia ognia, no i następnie na razie samą wodę sobie podgrzewamy, a dopiero później będziemy wrzucać do tego świerki. Świerku czy też sosny do wrzątku, wrzucacie je do bardzo gorącej wody. Około dziewięćdziesięciu stopni, przed chwilą woda się zagotowała, teraz ją odstawiłem. Następnie teraz jest ona bardzo ciepła, jeszcze trochę niech się podgrzewa nam w ogniu, a teraz wrzucamy właśnie nasze igiełki. Jeżeli trochę wpadło Wam popiołu do e, waszego e, garnuszka, to nie przejmujcie się tym, gdyż bowiem za pomocą sitka możecie to wszystko ładnie odcedzić. I tak właśnie teraz niech nasze igiełki tutaj się nam gotują. Przez około trzech czterech minut.
Po około trzech czterech minutach nasza herbatka będzie gotowa. Słuchajcie, w lesie warto mieć otóż właśnie siteczko, dzięki któremu przecedzicie wasz wywar. Oczywiście także polecam kubek termiczny na resztę herbatki. Tak więc na początku odcedzimy sobie tutaj do naszego kubeczka i przelewamy. Ok. I teraz resztę przelejemy sobie do kubka termicznego, żeby mieć na potem. Pół kubka zapełnionego, jak i także mamy tutaj pełen kubeczek fantastycznego napoju. Pokażę Wam z bliska, jak wygląda kolor. Jak widzicie, leśna herbatka ma kolor zielony, przypomina nieco zieloną herbatę. A teraz pytanie za sto punktów. Jak smakuje? Sprawdźmy to. I tata masu. Smak bardzo żywiczny, orzeźwiający, bardzo świeży, taki, no kurczę, bardzo le- leśny. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Pierwszy raz piję ten napar w życiu. Nie, ale mówię wam poważnie, całkiem dobre. I naprawdę smak taki oryginalny. Żywiczny smak, intensywny. Kurczę, smakuje mi podobne. Bardzo dobre, polecam serdecznie. Ah, rewelacja. Dary natury. Cóż, mistrzowie i mistrzynie, ja jeszcze zrobię sobie łyczka wspaniałej leśnej herbaty. Naprawdę, bardzo oryginalny smak i gorąco polecam. I też gorąco was ona rozgrzeje na te zimne, chłodne, zimowe wieczory. Mistrzowie i mistrzynie, jeżeli spodobał się wam pierwszy odcinek serii o ziołolecznictwie, to bardzo was proszę o informację w komentarzach, czy chcielibyście kolejne odcinki z takiej serii oraz dajcie znać, co koniecznie myślicie o dzisiejszym odcinku. Jeżeli materiał się wam spodobał, bardzo was proszę o zostawienie łapki w górę, wówczas materiał się lepiej wypoznuje, dotrze do większej ilości moich widzów. W ten sposób także wspomożecie moją działalność, wam serdecznie dziękuję. Us! Jeżeli jesteś tutaj nowy, to możesz śmiało kopnąć suba, aby na bieżąco otrzymać informacje o nowo przesłanych materiałów. Ja tymczasem uciekam dopić zieloną herbatkę i wyruszam na kolejną misję ninja. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych materiałach. Osnim po!